أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Witam Was ponownie. Dzisiejsza lekcja, lekcja 16, na której poznamy literę Dod, Dod, Dod. Zobaczmy, jak ta litera wygląda. Kolejna śliczna literka, podobna do poprzedniej litery, do naszej rybki. Ta ma dodatkowo, zauważcie, kropkę na górze, powiedzmy, że ma koronę. Spójrzmy, jak się ją pisze. Piszemy oczywiście literę sod i dostawiamy kropeczkę i w ten sposób otrzymujemy literę dod. Dod. Przyjrzyjmy się teraz, jak będzie ona wyglądać w wyrazie. Tak będzie wyglądać na początku wyrazu, tutaj w środku wyrazu i na końcu wyrazu. Przechodzimy zatem do wyrazów z literą dod. Pierwszy wyraz, kiedy jest ona na początku wyrazu. Drugi wyraz, kiedy występuje ona w środku wyrazu. I oczywiście ostatni wyraz z literą dod na końcu wyrazu. Czas na machracz, czyli miejsce artykulacji litery dod. Poćwiczmy najpierw wymowę tej litery, czyli znowu nowym dźwiękiem jest tutaj to d, d. Tym razem brzegi języka, oba lub jeden z nich będzie dotykał bocznych zębów, górnych zębów, lub też może dziąsła przy tych zębach od wewnętrznej strony lub jednego i drugiego, po prostu będzie w tamtych okolicach. Język jest dalej napięty, policzki dalej zbliżają się do zębów, usta ściągają się, tworząc trąbkę i wymawiamy wtedy po prostu literę D.
Jeżeli wykonamy to wszystko, o czym mówiłam, powinniśmy otrzymać to twarde, ciężkie d, czyli d, d, d. Miejscem machraj tej litery będzie właśnie miejsce, gdzie oba brzegi lub jeden brzeg języka dotyka tylnej części bocznych górnych zębów, czy też dziąsła od wewnętrznej strony tych zębów. Odczytajmy teraz napis, jaki zawsze odczytujemy, czyli alif fatha, dod, sukun, ad. Powtarzam, alif fatha, dod, sukun, ad. I zauważcie, że użyłam dużej litery D, gdyż małej użyliśmy przy jakiej literze? Przy literze dal. Dod jest twardą, ciężką literą, tak jak litera cho i litera sod. I pamiętacie także ro, mówiłam, będzie czasami miało ten ciężki dźwięk, a czasami nie, ale o tym się dowiecie później, inshallah. Na koniec oczywiście ajat z Koranu z podkreśloną literą dod. Podkreśliłam ją na zielono tym razem. Na następnej lekcji poznamy kolejną twardą, ciężką literę, a będzie to litera to, to, to. Do zobaczenia wkrótce, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.